Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w poniedziałek 8 listopada 2021 roku. Właśnie się zastanawiałem, jaki dać tytuł temu nagraniu i sądzę, że tytuł tego nagrania będzie brzmiał tak. Zwiedzenie denominacji religijnych obnaża Słowo Boże. <clears throat> Ale oczywiście zanim przejdziemy do meritum sprawy, chciałbym tutaj przeczytać parę komentarzy, które właśnie naprowadzą na tytuł tego nagrania. Tu pod ostatnim nagraniem dzisiaj Alberta z kanału Protestantyzm to ignorancja, gdzie tytuł nagrania jest Rozmowa pastorów Kurylasa i Ciesiołki o Maryi, część druga. I tu nam komentatorka Magdalena S. <clears throat> napisała, no bo oczywiście w nagraniu Albert znowu omawia kult maryjny, prawda? Tego, czego naucza Kościół katolicki odnośnie dogmatów, które sobie ustanowił Kościół, dogmaty maryjne. No i tutaj odnośnie tego nagrania Magdalena S. napisała coś takiego, sobie przeczytamy. Niech się utrwali, ja tego nie będę wszystkiego czytał, ale warto, żeby się utrwaliło. Dlaczego by nie? <clears throat> No ja tutaj... Ale czemu to... A Michał do mnie pisze tak. Ale tutaj było jeszcze to cały czas, co Magda napisała. Okej. Roman Adamczyk, ale według tego fragmentu ci, którym nie jest dana tajemnica Królestwa Bożego, to będą patrzeć, a nie widzieć, słuchać, a nie słyszeć. No i tu chodzi o proroctwo w księdze proroka Jeremiasza.
A, tyle tylko, o, dziwiło mnie to, więc ja już teraz to szybciutko pominę, bo gdzieś, no właśnie, <clears throat> dziwiło mnie to, że nie po kolei coś tutaj te komentarze są. Więc tak. Najpierw napisał Jarek Piechota odnośnie artykułu do Magdaleny S. Prawdopodobnie to, prawdopodobnie tamto, to właśnie wężowa mowa. Protestanci leją wodę i prześladują niewiastę. A wąż za niewiastą wypuścił z gardzieli wodę jak rzekę, żeby ją rzeka uniosła. I co tutaj dalej czytamy? <clears throat> No i ja tu odpisuję odnośnie tego, co wkleiła Magdalena S. Jeśli katolicy wierzą w tą Ewangelię Jakuba, to muszą też wierzyć w to, że w tej Ewangelii jest napisane, że rajska Ewa miała stosunek płciowy z wężem zwodzicielem, czyli uwodzicielem. Tak jak Chochoł porwał pannę i ukochał, no to tak samo <laughs> ten właśnie wąż, który był w Edenie, też porwał Ewę i ukochał. Tak ukochał, że właśnie począł się z tego związku Kain. Dlatego zobaczcie, Abel, który począł się ze związku Adama i Ewy, ma końcówkę L. No bo wiemy, że człowiek został stworzony na obraz Boga, tak? A Bóg to znaczy El. Dlatego Abel miał końcówkę L, bo był poczęty z Adama i z Ewy. Natomiast Kain nie ma tej końcówki L. Zresztą i prorocy tak samo w Starym Testamencie, w ich imionach wchodziło słowo El, na przykład Daniel, prawda? Prosty przykład. Dlatego w proroctwie Izajasza 7:14 odnośnie tego, że Panna porodzi syna, i to było proroctwo odnośnie Jezusa Chrystusa, też jest napisane w tym proroctwie, że będzie mu nadane imię jakie? Immanuel. El, Immanuel.
Bóg z nami. <clears throat> Dobrze, to tak na marginesie. A to tak faktycznie, niech sobie katolicy wezmą to pod uwagę, bo skoro na tej protoewangelii Jakuba tworzą właśnie narrację odnośnie dziewictwa Maryi, wiecznego dziewictwa Maryi i to, że urodziła w sposób dziewiczy i tak dalej, i tak dalej, to muszą wziąć pod uwagę, że właśnie w tej samej właśnie Ewangelii Jakuba jest opisane właśnie, no to tak jak powiedziałem wcześniej, że niestety, ale Ewa została, i to tam różnie można odebrać, bo z opisów, innych opisów można też odebrać, że prawdopodobnie była wzięta siłą, przemocą, czyli być może no, była też i zgwałcona. No ale to już nie będę wchodził w szczegóły. Czytamy dalej. To jest odpis Magdy do Jarka. I Jarek tu odpowiada. No i teraz właśnie wchodzi Michał. I tu chodzi teraz o komentarze Michała i moje. Michał tu pisze do Magdy, ale Ewangelie kanoniczne też są ze sobą sprzeczne, na przykład dzieciństwo Jezusa. No tam ze sobą sprzeczne są. Nie tylko Ewangelie, listy apostoła Pawła też są ze sobą sprzeczne. No ale to prawdopodobnie z tego powodu, że apostoł Paweł nie jest autorem wszystkich listów, które są mu przypisywane. Część listów napisał apostoł Paweł, a część listów, no nie wiadomo tak naprawdę, kto jest autorem tych listów, ale zostały przypisane Pawłowi. I dlatego właśnie są pewne sprzeczności, że czyta się listy apostoła Pawła i w niektórych listach jest napisane tak, a w drugich już inaczej, tak? W jednych tak, w drugich siak, <laughs> jak to się mówi. Co dalej Michał pisze? Ewangelia Marka też zawiera elementy gnostyczne. No i tutaj ja napisałem, jak możesz, to napisz te elementy, z góry dziękuję, do Michała. No to Michał mi odpisuje. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli, razem z 12, o przypowieść. On im odrzekł: wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego, dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, prawda? Słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. Mówił im, nie rozumiecie tej przypowieści, jakże zrozumiecie inne przypowieści?
Okej, no więc ja tutaj odpisuję <clears throat> Michałowi. Jezus potwierdza proroctwo Jeremiasza, a więc żadna gnoza. Oczywiście, że tak, no bo wiadomo, że też w tamtych czasach nie wszyscy mieli dostęp do zwojów. Wiemy, że prorocy byli odczytywani też przez rabinów w synagogach, no ale praktycznie no to nie była jakaś tam gnoza, żeby porównać to do gnozy, prawda? No to co mi tutaj Michał pisze? Na tym polega gnoza. Jednym coś jest powierzone, a innym nie. No więc ja odpisałem Michałowi. Jezus nauczał jawnie, jak wszyscy prorocy, i dzisiaj Biblia jest dostępna dla wszystkich, czego nie można powiedzieć o naukach gnostyków. No i tutaj teraz Barbara pisze. A gdzieś ty tu gnozy się doszukał? Jeśli tak, to wiara też jest gnozą. I teraz Michał pisze do mnie. No dam tutaj łapkę Basi. Okej. Roman Adamczyk. Ale według tego fragmentu ci, którym nie jest dana tajemnica Królestwa Bożego, to będą patrzeć, a nie będą widzieć, słuchać, a nie słyszeć. No to ja właśnie Michałowi odpisałem. Ha, ha, ha. Te słowa można dzisiaj odnieść do katolików, protestantów, świadkowie Jehowy i inne denominacje. Na przykład na próżno czytać i mówić świadkom Jehowy, że Jezus jest Bogiem. <clears throat> Katolikom na próżno czytać i mówić, że tylko Jezus zbawia. U nich zbawia Maryja, Archanioł Michał, Ojciec Pio i tak dalej. I wszyscy święci. Protestantom na próżno czytać i mówić, że zbawienie to pewien proces. Dla nich jest formułka, a raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Dlatego każda denominacja jest zwiedziona mniej lub bardziej i dlatego ja nie chcę należeć do żadnej denominacji. No i nie, doszedł jakiś komentarz? A, doszedł, tego nie czytałem. Barbara Homoncik. Bo brak im oczu wiary. Aha. Dobra, brak im oczu wiary. <clears throat> Co tam jeszcze? A, do mnie. Nawet nie możesz, bo jesteś katolikiem. To znaczy musiałbym od nowa przeczytać, bo... <clears throat> A, rozumiem, no bo ja <laughs> napisałem, że dlatego nie chcę należeć do żadnej denominacji, tak?
A, tu napisałem tak, że dlatego nie chcę należeć do żadnej denominacji, ale Barbara mi pisze, nawet nie możesz, bo jesteś katolikiem. No i to takie krótkie nagranie odnośnie tego, że taka jest prawda na dzień dzisiejszy. Jakakolwiek by nie była denominacja, która by się mieniła jakimś kościołem, czy to protestanckim, czy katolickim, to <laughs> już nie wspomnę o sektach, to zawsze będzie tam wymieszana prawda z fałszem i prawda jest taka, właśnie dlaczego ja nie chcę należeć do żadnej denominacji, no bo prawda jest taka, jak mówi przysłowie, a przysłowie mądrością narodów, mądrością ludów, no tak, powiedzenia ludowe były mądre, że jak się wejdzie w gniazdo wron, no to trzeba krakać jak i one. I taka jest prawda. Ci, którzy są w kościele protestanckim, za wszelką cenę bronią tej denominacji, bronią swoich pastorów, nawet jeśli rzeczywiście czasami herezję opowiadają i naprawdę głupoty mówią, ale będą ich bronić, będą bronić takich kościołów. Tak samo katolicy bronią na przykład <laughs> księży, którzy też głoszą herezję, czasami też różne głupoty mówią, ale wiadomo, księży się broni, broni się denominacji, którą to jest KRK, no broni się papieża dzisiaj Franciszka, <laughs> którego no niestety, ale tutaj już parafianie muszą siedzieć cito, cicho, cicho, dlatego że już jeśli chodzi o papieża Francesco Bergoglio, tak, no to niestety, ale sami już kardynałowie, sami biskupi sprzeciwiają się i nazywają go papieżem heretykiem. Dlatego ja nie chcę należeć do żadnej denominacji, bo w każdej denominacji, w której będziesz siedział, będziesz musiał jej potem bronić. I czy będzie mówić prawdę, czy kłamstwo, będziesz musiał zawsze ją bronić. Dlatego każda denominacja jest zwiedzeniem. Zwiedzeniem. Dobrze, to takie krótkie nagranie odnośnie tego, jak właśnie Słowo Boże potrafi znowu po prostu wykazać kłamstwa i no niestety no, pokazać następną stronę medalu, jeśli chodzi właśnie odnośnie religii, odnośnie różnych jakichś tam wyznań zarejestrowanych i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Dziękuję wszystkim za Waszą uwagę.